Cześć i czołem, kolejne zadanie. Tym razem funkcja wymierna z wartością bezwzględną. I tak, co my tu mamy? Przypomnienie szybko, że wartość bezwzględna ma taką definicję. Tutaj, jeśli nie wiesz kompletnie, jak ją rozwiązywać, zerknij do filmu mojego jednego, do live'u, gdzie jest to live maturalny, który poświęcam na wartość bezwzględną. Podlinkuję i na końcu dam tego linka. Dobra, mamy tak. trzy przez wartość bezwzględna z dziewięć minus dwa iks równa się zero. I tak, skoro to jest ułamek, to cholero nie dziel przez zero, czyli dziewięć minus dwa iks nie może być zerem, czyli minus dwa iks nie może być minus dziewięć, czyli x nie może być dziewięć drugich. No i dobra. Czyli tu mamy już założenie, zbiór liczb rzeczywistych bez dziewięciu drugich, takie są nasze xy. No i rozwiążu, rozwiążmy to. Pomnóżmy obustronnie razy dziewięć minus dwa iks wartości bezwzględnej. I co otrzymujemy? trzy przez dziewięć minus dwa iks równa się. Mnożymy, mnożymy, mnożymy. Tak, wiem, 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 wiem. Razy dziewięć minus dwa iks równa się zero razy dziewięć minus dwa iks. To się skróciło. zero razy cokolwiek zawsze jest zero. Tu mam trzy. No i wyszło nam sprzeczne. A jak nam wyszło sprzeczne, to co to znaczy? Że są rozwiązania, czy że tych rozwiązań nie ma? No, wyszło nam, że rozwiązaniem jest zbiór pusty. X należy do zbioru pustego. No i dobra. To teraz zadanie drugie. Przykład dwa. trzy przez x plus dwa równa się jeden. I znów zakładamy, że x plus dwa nie może być zerem, bo cholero nie dziel przez zero. Czyli x to jest taki zbiór liczb rzeczywistych bez minus dwa. I mnożymy to obustronnie razy x plus dwa, czyli trzy równa się jeden razy x plus dwa. trzy równa się wartość bezwzględna z x plus dwa. No i tu mamy te dwa przypadki. Czyli trzy równa się x plus dwa lub trzy równa się minus x plus dwa. Mnożymy razy minus jeden. Minus trzy równa się x plus dwa.
To przerzucamy tam, czyli jest trzy minus dwa równa się x, czyli jeden równa się x, a tu co mamy? To przerzucę tu, to mam minus trzy minus dwa równa się x, czyli x równa się minus pięć. Czyli mam jedno rozwiązanie i drugie. To tyle w tym filmie. Tak jak wspominam na początku, zostawię Tobie link taki z tymi mądrymi rzeczami maturalnymi odnośnie wartości bezwzględnej. Ty się tutaj nie przejmuj, że to jest taka nazwa live maturalny, bo tam to naprawdę tłumaczę od początku z dużą ilością przykładów, jak opuszczać ten znak wartości bezwzględnej, żeby to było po prostu miłe i przyjemne dla Ciebie. Dzięki za uwagę, do usłyszenia.